Jaki jest największy błąd finansowy, który popełniłeś do 30 roku życia? Zbyt długa praca w tym samym miejscu. Podążałem za swoją pasją do sztuk walki i pracowałem w studio sztuk walki. Wynagrodzenie było słabe, szczególnie dla Nowego Jorku, ale właściciel wciąż mówił, że jeśli zostanę, to pewnego dnia będę zarabiał dużo. Dopiero w połowie trzydziestki zdałem sobie sprawę, że on mnie po prostu naciągał. Zacząłem od nowa w nowej branży i w ciągu 3 miesięcy zarobiłem więcej na stanowisku początkowym niż to, co zarobiłem przez ostatnie 10 lat mojej poprzedniej pracy. Podążanie za swoją pasją jest ważne, ale bądź przygotowany na to, że możesz być biedny. Wydawanie całej mojej wypłaty co tydzień, więc kiedy pękła bańka mieszkaniowa i wszystkie rodzinne ekipy budowlane praktycznie nie miały zleceń, byłem zrujnowany. Nie miałem żadnych oszczędności, żeby się utrzymać. Nie miałem żadnych innych umiejętności, które mógłbym spieniężyć, więc skończyłem jako bezdomny. Wciąż wyciągam się z tej dziury ponad dekadę później. Kupiłem samochód za 36 tysięcy dolarów. Prawdopodobnie nie powinienem był tego robić. Wolałbym zaoszczędzić pieniądze. Samochód zaraz się spłaci, więc patrzę na to jak na nauczkę. Po prostu wydawanie za dużo. Nie zwracałem na to uwagi i myślenie, że wszystko jest w porządku. I zazwyczaj wydawałem pieniądze na zwykłe rzeczy jak kawa i jedzenie na wynos. Po prostu nie zauważyłem, jak szybko to wszystko się sumuje. Zanim poznałem moją przyszłą żonę, miałem prawie zerowe aktywa i trochę długów, pomimo tego, że miałem dość dobrze płatną pracę. 10 lat później jesteśmy wolni od długów, a dom jest spłacony. Jest to najbardziej podstawowa porada finansowa, aby nauczyć się prawidłowo budżetować wszystko. Kupiłem bitcoina o wartości 6000, w ciągu następnych 6 miesięcy jego wartość zmieniła się na około 32 tysiące. Wydałem wszystko na głupie podróże i randki z moją dziewczyną w drogich miejscach. Zostałem w pracy, której nienawidziłem, pracując ponad 60 godzin tygodniowo w zamian za duże zarobki. Przez 4 lata byłem zbyt zmęczony, nieszczęśliwy i wkurzony, by cieszyć się życiem, gdy mogłem. Może to tylko dlatego, że mam teraz taką perspektywę, ale byłbym 2 razy szczęśliwszy, pracując wtedy w fast foodzie. Straciłem przyjaciół, byłem zbyt nieszczęśliwy, aby ktokolwiek chciał się umawiać i żyłem bardzo smutnym życiem, w którym zamawianie pizzy samemu w sobotnie wieczory było zazwyczaj najważniejszym punktem mojego tygodnia. Uważam moje lata od 24 do 28 roku życia za zmarnowane w pogoni za pieniędzmi i niepopełnianiem błędów finansowych. To nie było tego warte. Spędziłem 6 lat w marynarce wojennej. Natychmiast się ożeniłem po obozie startowym, co jest jednym z największych błędów, jakie można popełnić. Wkrótce po sprawdzeniu mojego dowództwa zostałem rozmieszczony i udzieliłem swojej żonie ogólnego pełnomocnictwa. Oboje chcieliśmy rozwodu w ciągu kilku miesięcy od mojego wyjazdu. Kupiła samochód na moje nazwisko i zaciągnęła pożyczkę.
Po drugiej stronie korytarza od moich rodziców było mieszkanie na sprzedaż za około 28 tysięcy dolarów. Moi rodzice byli skłonni zapłacić za połowę, żebym mieszkał po drugiej stronie korytarza. Miałem pieniądze, ale mieszkanie po drugiej stronie korytarza od moich rodziców sprawiło, że nie chciałem tego zrobić. Teraz 20 lat później to mieszkanie jest warte ponad 200 tysięcy na dzisiejszym rynku, plus cały czynsz, który bym zaoszczędził.